Cześć, siemano wszystkim, ja jestem Defa. Dzisiaj po bardzo długiej przerwie wracamy z Rocket League, ze mną jest Jcob oraz N2jxiom.
No hej.
Siemano.
Uuu, cześć, siemanko.
Tryb, który dzisiaj robimy...
<clears throat> Przepraszam, cześć.
Ach, nie ma sprawy, nie ma sprawy, N2jxiom. Tryb, który dzisiaj robimy, jest to w sumie dla mnie nowość, bo dopiero dzisiaj pobrałem aktualizację, ale podobno jest on już bardzo długo na Rocket League. No i jestem w sumie, można powiedzieć, że amatorem. Póki co, ale powoli się ogrywam, dlatego dzisiaj robimy sobie tryb Rumble.
Rumble.
Zaczynamy.
Jcob, lecisz.
Tak, ja lecę.
Jcob, musisz.
Jcob musi i zrobi.
Jcob musi.
Dobra, zbieram boosta. No, dzięki, dzięki bardzo, N2jxiom.
Patrzcie się.
Dobra, ja zbieram ktoś?
Stary, zbustowałem się. Ty, ale lagi są! O co
Co?
Nie ma.
tu chodzi?
O, patrz jaki gol! I to się nazywa wstęp do odcinka, nie?
Już!
Po pięciu sekundach. Ale to w sumie
Pokaż.
Ty, what the fuck, mam czterysta pingu, o co tu chodzi?
na farcie. Pa, ale to pa, po jakim farcie? Gościu mnie uderzył?
Lol. Ale bomba.
Nice one. No, dziękuję bardzo.
Nexium chyba troszkę internet ci zepsuł.
Stary, o co tu chodzi? Odpaliłem ten i nagle pięćset pingu, what the fuck?
Tak to jest, jak się mieszka, jak się mieszka w Bolesławcu.
Co odpaliłeś? Ale, ale możesz jeździć czy nie?
Stary, ty, ja, ja nie wiem, co się dzieje, latam sobie, no tak trochę, ale jednak nie za bardzo. Ja pierdzielę, nie, serio, stary, nie mogę.
Możemy wyjść w sumie, nie?
Nie mo-, nie, czekaj, bo wraca, wraca mi trochę do normy.
Czekaj, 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 czekaj. I teraz patrz, patrz, patrz. Freeze, freeze, freeze. Nie.
O, wrócił, dobra, nie wiem, o co chodzi.
Wrócił? Dobra, jest, no.
No, nie wiem, net, net się nagle serwery spaliły.
Zbicie do środka. Zbicie do środka, a ja to za, za ten zamrożę.
Dobra.
I wtedy uderzymy. To będzie dobre.
Dobra.
Panie, ja dopiero wróciłem tutaj z dalekiej podróży z zaświatów, a ty do mnie zbito do środka.
No, nie tak, dobra.
Dobra, teraz poszło, kurde, panie, bang!
Dawaj.
E, kto w naszą stronę?
Będzie gol, będzie gol, będzie gol.
Nie.
Nie wiem, nie.
Jezus Maria.
Nie! O matko bosko.
Jaki fart.
Matko i córko.
Mam to, mam to, zostawcie mi to, zostawcie mi to.
Jak mnie teleportował chamsko.
Mro... Zamrożę.
Dobra, no, dawaj.
Przygotuj się.
Mroź.
Czy, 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 czy. Teraz.
Aha, nie ma mnie, zniszczył mnie.
No nie!
A, to mogłeś w sumie tego nie mrozić, bo ja miałem magnes.
Gdybym wiedział, co mi poleciał.
Mogłeś tego nie mrozić, kurde.
To mogłeś mówić, bo nie widziałem.
No ale zamroziłeś już za ten, ja odpaliłem, myślałem, że z O, fuck.
Jak to uderzył prosto w okno, nie? Z rękawicy. Ja nie mam pytań.
No.
To ładnie, naprawdę.
Ajajaj.
To, to, już mu, to już mu wyszło. Trzeba przyznać.
Myślałem, że ta wasza kombinacja z Jacobem tam wyjdzie, nie?
No, też myślałem.
Ej, nie, dobra, bez kitu. Ty, jaką w ogóle ten?
Ej, on by to strzelił bez rękawicy.
Mówisz?
No, albo stwierdził, że... No na pewno, ale stwierdził, że zrobi to ekwilibrystycznie.
Ale ładnie, naprawdę ładny shot. Dobra. Ładnie.
Poleciało.
Superowo. Dobra.
I teraz...
Jazda.
Tak, tak!
No, no, no!
Muszę!
Yes! Pięknie.
Jak w tamtych meczach w ogóle nie strzelałem, tak tutaj po hat-trick lecę jak nic.
Pięknie, ale przyznaj, że asysta ładna.
Stary, bez kitu. Odpalił nagrywanie tylko na swój kanał i nagle sobie przypomniał jak ten.
Asysta bardzo ładna.
On, on wcześniej udawał, że nie umie grać.
To specjalnie. Ja, ja trollowałem mecz po prostu.
A, A rozumiem, rozumiem.
<laughs> Dobra, Jcob.
Żeby wyjść na pro playera u siebie, tak?
Nie, Nexem. Nexem lecisz, no. Tak to jest.
Lecę, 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 lecę. Poszło.
Dobra. Jak coś bije na wrzutkę może?
Proszę bardzo.
Jakby się daje radę dośrodkować jakoś.
Czekaj.
No ja dośrodkuję, ja dośrodkuję.
Aaaa! Tyknął to.
Dobra, dawaj.
Albo nie dośrodkuję, czekaj.
Mam kolce.
O.
Czekaj.
Czekaj. O, poszło, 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 poszło.
No, masz, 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 masz.
Nie mam, nie mam jak. Przedłuż to gościu.
Aaaa, odbił to.
Wiesz co, ja mam kolce. Jak to się jakoś fajnie odbije, to spróbuję nadziać. O, na przykład tak. No. Na przykład tak.
Dawaj teraz. Ile, wiesz, wiesz, że to, to jest hat-trick.
Na przykład tak. Bang! Ale to zrobił.
Nice.
Jaki place teraz, nie? Patrz, co się stało. Ja myślałem, że nie trafię w tą piłkę chyba.
Panie.
<laughs> <laughs> Stary, jakbyś od poprzeczki tak odbił się, to bym po prostu popłakał się ze
Elegancko.
No, czekaj.
śmiechu.
Jaki to byłby fail, no. Racja. Dobra, come on.
Pa, a aż, aż normalnie, kurde, chłopie, cię pochwaliłem na czacie, nie?
<laughs> A, dziękuję.
A dziękuję.
Panie. De, de, Devinio się odpalił.
Wybijam.
Mam kolce, mam kolce, zostawić mi to.
Palę komuś auto, uwaga.
O, to skubaniec zrobił to dobrze z tą spłuczką.
Nie! No.
<laughs> Skubaniec.
To trzeba, trzeba ten.
No nie, no bo wleciał, miał spłuczkę od razu i leciał
Trzeba...
No.
do tego, nie? Patrzcie, już do bramki.
Ale patrz, to odpalił ten, co mu podpaliłem koła, nie?
No tak, no.
No, to jeszcze, to jeszcze Def mu
To spłuczkę. Jeszcze
Nie,
pomógł, kurde.
asystę tutaj
To
nie pomógł mi.
zaliczyłem.
def asyst... No tak, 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 ale def asystę powinien mieć, jak nic.
Nieładnie. E, Jcob, lecisz.
Lecę, lecę.
Ładnie.
Ale te wyrzuty mi dzisiaj wychodzą dobrze.
Bardzo dobrze, tak ma być.
Uwaga! Nasza, w naszą stronę.
O nie, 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 nie.
Dobra, ładnie. I teraz...
Super. Mam spłuczkę.
Mam, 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 nie! Zabrali mi ten piłkę. A miałem spłuczkę.
No, leci! Nie!
Patrzcie się na to. Ah!
Sorry, mogłeś mówić, że lecisz na piłkę, to ten mocno się jakoś.
Dobra.
Czekaj. Ma magnes.
Dobra, czekaj, bo on nie wie co...
Trzeba uważać, bo magnes.
Ja też mam magnes?
Wybiłem moją.
Nie!
Czekaj. Nie, nie dasz mu!
Nie!
Jest, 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 jest.
Dawaj! Zbieram we dwójkę, dawaj na smyczy!
Devinio, zbiegaj do boku. Zbiegaj do boku.
A to... Patrz!
Coś stało.
Dawaj!
Jeszcze raz.
Nie! Shit, jakoś ten nie, nie, byłem, nie, w nie byłem w stanie trafić.
No nie! Jak to wybił z tą rękawicą? Czekałem pół dnia, kurde.
Dawaj, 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 dawaj. Oj, ty, kto tak wys...
Ale! Patrz!
Co ty?
Patrz!
O, jak go wystrzeliło!
Ja! Ja nie opytam, dawaj, bij! Stary, nie, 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 nie.
Nie! Ty, kto to wybronił?
Ja.
O co tu chodzi?
Znaczy nie, nie, ja myślę, chodzi, myślę, że chodzi o, kto, o to, kogo tak wybiło, to mnie tak wybiło.
Ale czemu tak cię wybiło?
Dziwnie.
No ale teraz mnie tak samo, miałem tyrolkę i...
No bo ja miałem tego takiego śledzia, co ten, co się
What the fuck?
Aha.
przypoja do piłki.
No to ja to samo, to, to jest tyrolka, nie?
<laughs> Śledzie.
Cześć, uwaga!
Mam kolce! Kolce, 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 kolce.
Nie!
Nie, coś, coś ty zrobił!
Bez, stary, w tym samym momencie kliknęliśmy to, nie?
E, o!
Gol!
Spokojnie, nalajcie. Ja wyleczyłem, spokojnie.
Stary, w tym samym momencie
Aku akurat miałem spłuczkę.
To jest, patrz na, patrz na Deva.
kliknęliśmy ten, specjalną moc.
Nie, nie widzę.
<laughs> Mówię, odpalam kolce, ten mi chamsko zabrał piłkę.
<laughs>
Co za koleś.
No i bo tego śledzia przykleiłem do tego, nie?
<laughs> Śledzia.
Do piłki.
No tak, tak.
Dobra, ja lecę.
Sklej, ej, sklej śledzia.
Nie.
Stary.
<laughs>
Bang!
Ładny. Gościu się zdenerwował chyba, bo na, zamiast na piłkę to na, do mnie na dzwona leci.
No. <laughs>
Bardzo dobrze, tak ma być. To jest agresywna gra.
O, o, czy, czy, czy. Teraz tak.
Kolce, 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 kolce. No co za cep mnie marnowany teleportował.
I teraz patrz. Patrz!
A,
Jak?
Nice, nice.
ale walnął snajperskiego hita.
E, ja mam...
Dobra, ja mam kolce, tylko muszę to tyknąć.
Ja mam zamrożenie.
O, ktoś mnie teleportował.
Stary, to... O, to, to, kurde mu.
Nie, specjalnie zrobiłem, żeby nam nie...
I podpalił mi koło. Stary, teleport i spalili mi koło oboje razem, nie? Ja mam coś tego, ma, mam ten, yy,
<laughs> Nexum z
Mam ten?
lepę.
kolcami jak leci.
Kolce.
Nie!
Nie!
Hamować to...
Dobra, wybiłem to, wybiłem to.
Nexum!
Wybić! Dawaj, wybij to, stary, ja mam lepę.
O, wybiłem to dupskiem, spokojnie, stary.
Dobra, czekaj, czekaj.
Spróbuj to pod bramkę, a ja poczekam ten, ja poczekam w
Siema to i owo.
Już staram się, staram się.
bramce. Dobra.
Czekaj w bramce, zostań tam.
Jestem, jestem.
O, tornado! O, ale zostałem pochłonięty teraz.
Dobra, czekaj, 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 ja to wam wybijam.
Mam spłuczkę, mam spłuczkę też, czekaj.
Dobra, poszło, panowie.
Dawaj, dawaj, Dev.
No, Dev! To jest twój moment.
Jeszcze nie, za, za daleko.
Poszło ci tornadko.
Chodź, chodź.
Dawaj, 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 teraz. No stary, taki lepszej piły to nie dostaniesz.
Za daleko, za daleko, za daleko.
Dawaj, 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 dawaj teraz.
We dwójkę. Nie!
Nie! Jak to obronił?
Jaka by to była...
Bij to!
Co za koleś?
Jaka to była akcja?
Ja nie mam pytań, stary, nie.
Nie!
To powinien być epic save jak nic, patrzcie na bramkę teraz strzeli z tego.
Stary. Nie wierzę. Ale czaisz, jak, co to było przed
Nie!
Ja.
chwilą? Ja ściągnąłem potem, żeby tobie podać. Jak?
Ja tak samo ściągnąłem od ciebie, żeby wciągnąć to do bramki i to gość się obronił.
No właśnie, no tak. No. Ja nie wierzę w to.
Dobry jest, no. Kurde, nie czy ja teraz...
cztery trzy, ej dobra, ej, bo to
Ciekawe, czy...
Kurde.
jest jeden, jeden, jedna różnica bramki tylko.
Dokładnie. Ciekawe, czy teraz to planował, czy raczej na farcie. Leci N2jxiom, Jcob.
Jcob, Jcob.
Jest, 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 jest!
Patrz, gol!
Jest!
No, dawaj, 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 dawaj.
Jest! Jest!
Jest! Jcob też brameczkę zapakował.
<laughs> Kurwa, Kamek H D.
<laughs>
What the fuck?
Ja to, ja to napisałem kanał.
<laughs> Napisz y ty Kamek H D.
<laughs> What the fuck? Czemu kanał jest cenzurowany?
Bo tam masz anal.
Aha. <laughs>
What the fuck?
<laughs>
Coś, coś w tym jest.
Ty, jaka... Coś ty.
<laughs>
Nie, nie, za, za dużo, nie.
Kanal. <laughs>
Nie, nie, panowie, jak my to...
Nie, no, stop, koncentracja,
Stop, stop.
Oh shit.
Dev, bo żeś teraz ten.
dwadzieścia sekund. dwadzieścia sekund.
Dev leczenie kanałowe zaimplementował i się rozluźniliśmy, kurde.
<laughs> Kanal.
<laughs>
<laughs> Oh shit.
O Boże, wlecisz.
Ja lecę.
Dobra, i teraz do, do ich bramki, do ich bramki.
<laughs> O fuck, co to było?
O nie, o, o to teraz to coś. Chłopie, nie możemy przegrać, nie ma opcji.
Ej, Dev!
Nie, sorry!
Co ty zrobiłeś? <laughs> Nie wierzę ci! Co ty zrobiłeś?
Chciałem wybić tą piłkę, stary.
Patrz, co Dev zrobił.
Stary, mo może i strzeliłeś hat-tricka, ale stare przyzwyczajenia jednak zostały,
Patrz.
Co ty
nie?
Ja chciałem...
zrobiłeś?
Chciałem wybić tą piłkę, a stanąłeś mi na trasie.
O Boże.
I tak...
Jak ja, sta ja stałem w bramce cały czas?
No ja przecież przecież nie trafiłem piłkę.
Ja pierdzielę.
Ja zacytuję klasyka.
Dobra, cicho.
Gol.
Nie wierzę.
Jest!
Nie wierzę.
Proszę bardzo, proszę bardzo. Chcecie więcej?
Ja zacytuję klasyka. A szkoda, k***a gadać. <laughs> Tak powiem.
Szkoda strzępić ryja w ogóle.
Ale okienko siadło.
Ładnie, ładnie.
Stary. To wszystko jasne.
Ja lecę.
Napisałem, napisałem kanal
W sumie osiem sekund, teraz
Nie ma
Kamyk
wystarczy ten utrzymać.
szans.
H D i...
Nie ma szans, że to strzelimy.
I Deva od razu rozróżniło. Dawaj, siedem sekund.
Nie, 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 nie,
Chłopie.
trzy, dwa, jeden, co jest?
nie, nie.
But! Wybiłem kogoś.
Jaki fart! To leciał w bramkę jak nic.
To leciało z...
<laughs>
Jezu. Dobra, ja spadam.
Chłopie.
O, o majże, o, dokładnie, ja tak samo. Wszyscy się zmywamy stąd. <laughs> Nexiomem nie wyszło. Wykoleił się.
Tylko Nexem się stoczył.
O, fajna mapka.
Dobra.
Panowie, panowie, wygrywamy.
Oj.
E, Jcob, lecisz.
Kozak.
Ja lecę.
Ja i Jcob lecimy, robimy młyn.
Młyn.
Dobra. Zostaję. Kur...
Bang! O, dobre, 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 spokojnie, spokojnie.
Bijam. Leci, patrz.
Dev, wlatuj w to. Nikt się nie spodziewa hiszpańskiej inkwizycji, bardzo dobrze.
Ej, to są ci sami.
Elegancko. I lecimy dalej.
No, no, dokładnie. Mrożę, mrożę i teraz,
Są ci sami.
Trzeba Ej, to trzeba im udowodnić teraz, że to nie jest farte, to taki ziomeczek tam napisał, nie?
patrz. Nie. Jest. Ile tu starej sił było na jednej piłce w, w przeciągu chwili.
No.
<laughs> Stary, kumulowała się energia atomowa, nie?
Dobrze, nie dos dos doszło do rozłamu atomów.
Ładnie.
Hehe. Żarciki. A, mam kolce, mam kolce, mam kolce.
Mamy tutaj, widzę...
No, dobra.
Mamy tutaj jakieś chemiczne żarciki.
A, to to.
No, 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 no.
Nice.
Go! Ale to chyba oni wbili teraz, nie?
Znaczy, troszeczkę tak, ale troszeczkę nie, ale bardziej tak.
So close.
Aha, to nie. A, no coś tam się.
No patrz.
No, no.
Nie no, to był normalnie ten.
Nie, to on bił.
On to...
Znaczy, twój strzał, ale on dobił. Tak było.
Kto leci?
No i bardzo dobrze, stary, to trzeba się zado...
E, ja jestem na środku. So...
Ja lecę. Bek, pu, ho, ho.
Dobra, nasza. I teraz gol. Nie, trafiłem, serio, z takie piłki.
Tak jest. Nie, ale żeś się, stary, z tym minął. Jeszcze raz ci, stary, wykończ to. Dev, wlatujesz w to.
I teraz lepa, lepa, proszę, patrz. Nie!
Coś ty narobił.
Spo ten.
Dlaczego ty się z tym minąłeś?
Bo ja myślałem, że akurat będzie taki fart, że po prostu będzie ten, będzie ten rzep taki. Znaczy ta przytykaczka do kibla i że wciągnę ją do bramki. O! Nie.
Ajajaj. Nie, spoko, wygramy to z nimi.
Nie, fuck. No lajcie, wygramy, kurde, proszę cię, panie. Mam kolce, tylko teraz, żeby to nam wpadło do bramki.
Co jest grane?
Dobra.
O.
Mam ten, uwaga, magnes.
Czekaj, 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 kol... O, nie, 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 nie! Dobra, mam kolec, mam
Leć, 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 leć.
Dobra, wciągnij.
kolec, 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 kolec i lecę do tej bramki, lecę!
Pomogę ci, pomogę ci.
Nie, kto mnie wykopał? Kto mnie
Weszło!
O, o, proszę.
wykopał? Dev, coś ty narobił?
Wciągnę to do bramki z tym. Wciągnę to do bramki.
Powiedz, coś ty narobił, że ty...
Jak co? Jak ja w ciebie nie trafiłem, typ za tobą jechał jakiś. Patrz. O, to on.
Aha, to on, myślałem, że to ty mnie, bo ty powiedziałeś, ja ci pomogę i mnie walnęła rękawica w tym momencie.
No, no to mówię, że on. Nie, bo ja, wciąg- ja włączyłem magnes i zacząłem cię wciągać do bramki.
A nie, to dobra, to, to bardzo dobrze, zarąbiście, debile.
Lecę ja chyba. Tak jest.
Fantastycznie.
Ja...
Lecisz, tak jest.
O, dobra, first touch.
Super.
Ładnie.
O, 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 o.
No, no, no.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Kolce?
Magnes, magnes, magnes!
Magnes, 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 magnes.
Nie wierzę.
Nie.
Patrz!
O, dawaj to. <laughs>
E, easy, easy. To jest, to jest tylko potwierdza, że te ich wcześniejsze bramki to jest tylko przypadek.
Zobacz, jak to ten zrobił. Patrz teraz ładnie.
Czekaj.
Patrz.
Czekaj, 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 czekaj.
Włączył kolce, pyk.
<laughs> Idealnie.
Pięknie. Full control.
Patrz na to, patrz na, patrz na to. Czekaj. Panowie, na sekundę sobie musicie dać ten.
No one likes this map, lol.
No one likes this map. Ho, ho, dobra, ty nie masz się już czym tłumaczyć, to ten.
No w sumie nam się podoba chyba, nie? Wygrywam trzy zero.
No właśnie.
Panie.
<laughs> Gościu się chyba zdenerwował, bo miał to zniszczył.
Tak.
A, idź pan. Mam kolce znowu? Patrz.
O, leć, leć, leć.
Stary.
Co to zrobiłem?
Stary, odpis...
Co? Nie!
Nikt cię nie, nikt cię nie, e, nie uderzył, bo ten...
De...
Znaczy ja wiem, ja zrobiłem ten, zrobiłem po prostu front flip i...
Bo nie straciłeś kolców.
Dev zrobił daba.
Dub flip.
Dokładnie. I teraz patrz, magnesik.
O, o, patrzcie na tą bramkę, patrzcie na tą bramkę.
Hat-trick. Hat-trick. Nie, ktoś mi włączył, pod, ktoś mi podpalił. Dobra, wciągam to.
On mnie teleportował.
Nie. I teraz.
Fuck.
Nie, dobra, nie ma szans.
Czekaj, mam kolce, mam kolce, mam kolce.
Jaka tam jest, jakie tam jest zamieszanie.
Ładnie, bijaj.
No nie! Jak mnie...
Ale czy...
Jak mnie chamsko przetele...
Patrz!
Co
<laughs> Stary, po,
No!
za ludzie,
pod,
Stary, jak mnie przeteleportowali ham.
ej, oni sobie sami bramki strzelają, nie?
podpaliłem typa. Podpaliłem typa, akurat jak jechał w kierunku bramki, mógł się chyba wybić, patrz. I, i akurat stary on to wbił, patrz.
Panie, no lajcie.
Patrz.
<laughs> Nie, to ten Silver coś tam.
<laughs> No to mu podpaliłem właśnie koła przed chwilą.
Czekaj, bo go prowokuję trochę tam na czacie.
Lucky.
<laughs> Dobrze.
Ładnie.
Bardzo dobrze, kurde.
Nice, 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 nice. Wbijamy to bez, bez mocy.
Dobra, czekaj, jeszcze sobie...
N2jxiom.
No, nie,
Nie.
Co?
No właśnie.
hat-trick.
Dobra, Dev dopakował, dobra, elegancko.
A nie, czy hat-trick już miałem dawno, czy?
No. Nie, hat-trick nie. Nie, ty już miałeś hat-trick.
Nie, jak? Już miałem hat-trick.
Nie, to jest teraz hat-trick. A te, ten królik, królik z kapelusza to jest hat-trick.
Hat-trick teraz, dobra.
Ja w ogóle bramek nie strzelam.
Trzy brameczki, ładnie.
Czuję się nieużyteczny.
Znaczy, mogłem, mogłem tutaj też mieć swojego hat-tricka, ale postanowiłem, Dawidzie, tobie oddać, jako że nagrywasz odcinek na swój kanał, rozumiesz. To było takie...
No, po, to, to było bardzo koleżeńskie z twojej strony.
Wcale nie było, wcale nie było tak, że nie trafiłeś.
Dokładnie.
Z tej okazji możemy, możemy ten, skoczyć na piwo, na jemy.
A, panie, ja na to jak na lato.
I, i czwarta brameczka. Nie, jednak nie ma. Kurde, jak się przyczaił.
Nie!
Ale to wy...
A skubaniec.
Jak Filip w konopi.
Z konopi, a nie w konopi. Ty byś tylko tam w konopie uderzał, widzę.
Ale przy, przyczaił się w konopi.
<laughs>
<laughs> Dobra, wykopałem go.
Bang!
Ładnie.
Poszło, ładnie, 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 ładnie. Ej, ja też chcę hat-tricka.
Dobra, leży. Ten gościu w ogóle nie strzela bramek, ale cały czas rozwala mi auto, ten typ.
No niszczy, no.
Jakiś lewy.
No bo on jest jakiś ten. Napisał tam ludzki i teraz ludzki.
Nic, nic, co ludzkie.
<gasps>
<gasps> Nie trafili jeszcze, co za...
Ja.
Ej, ja pierdzielę, ale to było przerąbane.
Oj, ale mnie odrzuciło.
Ładnie.
Czekaj, bo mi podpalili opony, nic wam nie pomogę.
Ja jestem na drugim końcu planszy przez ten.
Dobra, rozwalę typa. Ładnie.
Czekaj, bo on tu ma kolce, się z nim... O, się z nim motał! <laughs>
O, shit, będzie gol. Nie, nie ma.
Nie, nie ma.
Nie, nie będzie.
O, no to ja latam, latam.
Gol, nie ma. Jak to obronił?
Wybite, nalajcie, panie. Dupskiem.
Jak Courtois, mniej więcej.
Jeszcze raz! <laughs> To znaczy Courtois dupą nie broni, ale dzięki za komplement.
Uwaga, leci, kontra.
Ej, bo mam spłuczkę.
To bije do bramki.
Leć do bramki, nie?
Czekaj, lecę, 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 lecę.
Patrz.
Dokładnie.
Nice.
Bęk.
Ładnie, brawo, sześć zero.
<laughs> Haha, jest hat-triczek.
Ale kurde, baty zgarniają chłopaki, to jest nic, nie?
Panie.
Ojej, jak się chcę tylko powiedzieć, że tutaj zamroziłem tą piłkę na chwilę. O, na, na sekundkę, ale zamroziłem.
Ładnie, ładnie. Ale w ogóle tamten mecz to chyba jednak naprawdę duży przypadek był.
Żebyśmy mogli ładnie. No mówię wam, że, że tam po prostu mieliśmy pecha. A i tak wygrać.
No tutaj takie...
No goście, no tak, no dlatego goście powiedział, że ten, że fartowny remis mieli, dlatego napisał laki, nie?
Dokładnie.
No.
<laughs> Dobra.
Wszystko jasne.
Uwaga, leci rzutka.
Najbardziej mi się podoba tłumaczenie, że no one likes this map. E,
O, o, dobrze. siedem zero. Dawaj do dyszki leci, mam jeszcze minutę osiemnaście sekund.
ale wystarczy prowadzić, e, w, znaczy wystarczy być pod kogoś bramką, żeby to się tam działo, nie?
Czajcie.
A oni nie potrafią ten...
Dokładnie.
<laughs> Kalma.
Kalma. <laughs>
A.
Kalma. O to chodzi.
Ale bez kitu od czasu jak podpisałem Lucky, to, to, to ci nie odezwał ani razu.
A, a, tylko, tylko auto niższy.
Dziwne, że jeszcze nie wyszli wszyscy.
Czekaj, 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 czekaj. <laughs>
Nexium, zaraz po drugiego hat-tricka leci, a jeszcze ani jednego, ani jednej bramki nie strzeliłem, what the fuck.
Ale miałeś asystę, miałeś save'a, miałeś strzała.
<laughs> Wyszedł z meczu.
O, wyszedł, wyszedł, nie, nie, nie.
Rage quit. Oh shit, nie będzie chyba dziesiątki, skoro już pierwszy wyszedł.
O nie.
No. Nie, może być, bo wiesz.
Nie może być, bo boty dorzucą albo następne osoby, więc nalajcie.
No to przecież jak gość się bije na osiem zero, to też od razu wyjdę przecież.
Panie, patrz co tu się dzieje. Lecimy na dziesiątkę, jak nic.
Co?
Mówię, jak ktoś dojdzie na osiem zero i będzie dostał w dupę, to też wyjdzie automatycznie, nie?
Ja raz tak wbiłem i ten, przegrywałem trzy do zera i wróciliśmy, kurde, powiem ci szczerze. Nie, żebym strzelił w trzy bramki tam, ale...
Okej. O, shit, nie trafiłem. Dobra, co my tu mamy? Proszę, lepa, lepa, lepa.
No, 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 no,
Nie,
Shit,
ktokolwiek.
am.
dobra, zniszczymy.
O, czekaj, o fuck.
Eee, czekaj.
Ja to, to mam, to mam.
Dobra, teleportowałem ziomka, który leciał tutaj na kontrę.
Wybiłem?
Super, Dev, bardzo ładnie. Dobra, panowie, czterdzieści sekund na dwie ramki, to jest do zrobienia, spokojnie. O nie, Viper! Kolce! Nie!
Co on robi?
Co on, czemu się kręci w kółko?
Nie <laughs>
Czekaj, bo to jest bot, to jest bot, aha.
Aha, dobra.
Dobra, wszystko jasne.
Nie.
Nie, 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 nie.
Dobra. Nie, jeszcze ja to biłem chyba, shit.
Nie, no i nie będzie do zera.
<laughs> I koniec, koniec przygody.
Może, może być jeden z dziesięciu, chociaż nie, jeden z dziesięciu nie będzie.
No i boli.
Shit. Kurde, ale patrzę, to chciałem wybić i akurat tak jakoś niefortunnie się odbiła.
Nie.
Aj, szkoda. Dobra, wylecicie. Znaczy Nexem.
This is the end.
Ładnie.
Hello, darkness, my old friend.
Gościu poszedł na awkę aż, z wrażenia. Ten co najwięcej gadał.
<laughs> No właśnie, stary, jak zobaczył, że bramkę jak zobaczył, że bramkę strzelili, to aż nie uwierzył, nie?
Poszedł na papierosa, bo uznał, że...
<laughs> Ładnie.
Mam, mam kolce, mam kolce. Zostaw... A, dobra.
Dobra.
To lecz, Jcob musi strzelić bramkę. Zostaw mu, zostaw mu, Jcob.
Dobra, czekaj.
Bo, Boże, Dev, zostaw.
Sorry.
I po ścianie biegnij, po ścianie, po ścianie, po ścianie.
Nie! Gościu mi to zabrał. Co za to?
Co tu się stanęło?
Kurde, chciałem go wykopać teraz.
Też miał.
Dobra. By the way, I mean lucky I could score, co i...
Nexium.
<laughs> jak się... Jak czekał z tym napisaniem. Czekaj, odpiszę mu krótko.
A co napisał, bo nie widziałem?
Keep... Czekaj, czekaj, teraz ci się wyświetli. Patrz, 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 nie wyłaźcie z meczu.
Ja już wyszedłem.
To czekaj, Devinio, proszę cię bardzo. Bang. Keep talking. Elo pięć, pozamiatane.
<laughs>
Stary, jak pet, po prostu w tym momencie tylko usłyszysz... Koniec.
Jak gasisz mu peta na czole. Tak to mniej więcej powinno wyglądać.
Bo tam napisał Jcob całą rozprawkę, że o, Lucky to dlatego, że ten, a do niego keep talking i Elo pięć,
A.
To był, to był dźwięk stary gasnącego peta na czole i zmazywanych smarków z twarzy.
pozamiatane.
Mniej więcej. <laughs> Dokładnie. Także ja bardzo dziękuję za oglądanie. Jak coś, zapraszam na kanał chłopaków. Tam też pojawiły się materiały z Rocket League. Jak coś ma, linki macie podane na dole. Jeśli chcielibyście więcej, zapraszam do łapkowania tego filmu. Dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się i pa pa. Cześć.
Adios, muchachos, compañeros.
Compañeros.